To jest nie. I jeszcze dwa razy tym, sobie raz już tym zakręciłem, to najpierw tym słabszym, znaczy to jest szansa na coś specjalnego, więc nie wiem, czy tym słabszym, ale ten, ale tam masz gwarantowaną legendę, a tu ten, ten tu rzadki i nietypowy. Dobra, dla was to robię. Może wiadomo, że będzie duplikat, no, panda. 30 żetonów za 400 klejnotów totalnie się nie opłaca. Może jeszcze sobie dwa razy zakręcimy tamtym słabszym. Może chociaż jakąś legendę trafimy, choć nie wiem, jaki to jest procent szans na legendę. Dobra. 0,75%, nie no. Dobra. Trzy razy. Ostatnie trzy razy już epicka skorka i koniec filmu. Zostawcie suba i łapkę w górę. No, rzadki i zwykły. Chyba. No i co będzie? Legenda. No dobra, mogę już teraz. Kupię sobie najwyżej klejnot. Nie mówiłem wam, ale trafiłem coś specjalnego nowe. Nowe coś specjalnego trafiłem jakieś parę dni temu. Ogólnie to normalnie to ja na tym koncie to jest moje 11. coś specjalnego, a trzecie nowe.
Fajnie bardzo. Ile sobie doładuję? No tak z 1600. Może 5000. No, nie wiem. 1600 lub 5000. No, zostawcie suba i łapkę w górę za to, że chociaż raz tym zakręciłem, bo to jest mega drogie i słabe.